3 kilometry wycieczki, a dnia dzisiejszego. Mega. Norweskie Bergensbanen. Trasa kolei Oslo-Bergen. Jedna z najbardziej malowniczych tras. Najwyższa w Europie, 1200. Jutro będziemy. Nadal jesteś ty i to zabiera. Zupełnie sam. Kolejny dzień podróży. Kawałek stopowanka. Mam 2 godziny, żeby się dostać 20 km dalej. Uda się? <laughs> Tu nie ma. No i jesteśmy w Ål. 15 minut od wyjścia z domu. 5 minut czekałem, żeby cokolwiek przejechało. Pierwszy samochód, który jechał, zabrał mnie gościu. Kolejne małe miasteczko stacji ładowania. Myślę, że oni są gotowi na to, żeby wyjść z paliw kopalnych. Okej, myliłem się, jest stacja w mieścinie. Ale patrzcie, ile jest stacji ładowania. 2, 4, 6. Także są gotowi na transformację. Powiedzmy. Nie wiem, czy dobrą, czy złą. Alkohol sprzedawany tylko w wyznaczonych godzinach. Jak tu przyjemnie, naprawdę. Czuć drewnem.
Hilfe. Dobra, jestem przygotowany w miarę. Pożyczyli mi oksy. To jest najważniejsze. Ale jaja, to jest kurwa taka kraina lodu. To jest kolejny z biegiem, który pisał Duncan. Albo nie pisał, ale na pewno gdyby to był, to by tak stwierdził. Jest pięknie. Norwedzy lubią robótki ręczne. Wczoraj nic nie wydałem praktycznie. No tak, no nic w sensie. Dzień wcześniej tylko małe zakupy w markecie. I to mi starczyło na 2 dni. A więc odbiłem trochę. A jeszcze mam trochę chleba, jakieś owsianki. Będzie na dzisiaj wieczór, na jutro rano. Transporty najdroższe ta kolej. Noclegi po taniości mocno. To jest 200 zł. Coś poniżej da się znaleźć, ale ciężko. Tutaj nocleg w schronisku. Policzyłem. To jakieś 400. Generalnie stacja poczekalnia jest otwarta do 20:30, ale tu jest taka kanciapka, która jest chyba czynna całodobowo. W sumie nawet ciepło. Grzejniczek. Dałoby się przeżyć. Tak to wygląda niby, jak się roztopi.
To Voss. We will arrive at Voss.
I se tak idę przez świat, jo. I cały czas ta reklamóweczka za mną. Ładnie się trzyma. Polecam. Reklamówki z Baltona, no przecież. Sklepik.
56 metrów. Tutaj jakiś szlak szedł. Cyk, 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 cyk. I tu jesteśmy 818. No, myślałem, żeby pocisnąć tam. Także nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Chyba sobie zbiegnę tutaj zielonym. Fajnie. Na splicie by się pośmigało, kurde.